Witajcie widzowie, w poprzednim odcinku był problem. No bo zginąłem, ale odzyskałem i ty, ale okazało się, że typa trochę oskamowałem. Bo ja mu napisałem, że mi nie zwrócił elytrę i on mi oddał elytrę, ale to nie była moja przez przypadek. I, i mam dwie elytry, każda, bo y, pierwszą mi kupił snajperek. To taki youtuber miejscu, nagrywałem z nim odcinek. I y, ciągle mi zwracało po śmierci, ja mam już cztery śmierci. Ta elytra przeżyła tak naprawdę. Tak naprawdę tylko jedną mi śmierć nie, nie oddali nic. Jakby ludzie mi nie oddali. A to jest, jak, jak ktoś was zabije, to nie, nie obrażajcie go, po prostu się spytajcie, czy odda wam ity. Jak macie jakąś elytrę i typ, y, jak, jak to nie jest, dajmy dziesiątka, i typ nie, nie jest biedny, czyli ma na przykład nedeseta, lub jest dość bogaty, że cię na kilka hitów, to on ci z łatwością może oddać. O, cynamon ulubiony. Za ile? Ej. Jakby ja polecam po prostu nie obrażać tutaj, żeby nie, nie mieć z kimś popsutej relacji, żeby ci oddawał ity. Bo tutaj zauważyłem, są podzielone na granice osoby. Osoby, które są bardzo dobre i są po prostu wrogami, czyli na przykład jak wszyscy są, oni tak, tak, a potem zabijają cię. To jest pierwsze. A drugie, taki bogatszy, to jest po prostu dają itemki, tylko chcą killa. Tylko są dwie strony medalu. I P to trymc kropka net. Może dostanę rangę media w końcu.
Bo może wyślę tiketa, ale nie wiadomo, nie wiem, czy są rangi, bo nie widziałem żadnego media. To może jeszcze czekają na jakichś większych youtuberów. O, po prostu zakupił rangę. Nie wiem, co się daje, ale G Z. Gratuluję zakupu. To zawsze na linku się pisało i kto pierwszy napisał, to pięćdziesiąt dolarów. Piękne czasy. Pyk. I z takiego generatora około pięćdziesiąt dolców, czyli dość dobrze. O! sto dwadzieścia osiem. No okej, ale w tamtym wczorajszym... Nie, przecież to ja dzisiaj nagrywałem. W wcześniejszym odcinku to właśnie wydropiłem osiem. Zobaczcie, link w opisie. Dzisiaj jest ten tłusty czwartek. Dzisiaj mam plany zjeść czternaście pączków, to w tamtym roku to było jedenaście. Może będzie jakiś live'ik, nie wiem, nie wiem. To jest dobry pomysł. To jest dobry pomysł. Ja, ja dopiero teraz wpadłem, ale to jest dobry pomysł. A się nie wiem jak wy, ale najlepsze pomysły biorą się z totalnego przypadku. Na przykład moja nazwa też jest totalna przypadkowa, bo ja sobie zakła-, z-, zakładałem kanał około dwudziesta pierwsza. Ja już założyłem sobie na komputerku. Włączam komputer. Na telefonie się zalogowałem. I chcę yy, nazwę. Tak sobie myślę. Ja nawet wtedy nie myślałem. Ja takie Hubi, moje imię, to jest skrót od, mojej, od mojego imienia, to Koks. Takie olśnienia dostałem. O, gammę jeszcze włącz, bo be-, bez gammy nie da się grać.
I polecam włączać hitboxy. Wtedy na przykład zobaczycie na ziemi, na przykład tego typa zauważyłem po hitboxach. Bo widać z daleko hit, hitboxy. Nie, to nie jest ta Sigma, ale okej. Mogę panowie z wami kopać. Uuu! A. X D. Akurat tego się nie spodziewałem. Pacmana. E, trzydzieści siedem tych dolców będę mógł zarobić na tym. No, trzydzieści siedem dolców. Cynamon mnie zna, bo walczyliśmy. On mnie zna. My walczyliśmy. Tam walczyliśmy o generatory. O, co to jest? Odłamek, okej. I myślicie, że to jest takie? Pyk, patrzcie w ręce, jest rozerwany Pokeball. Dobre hity, dobre hity.
E, nie wiem, czy widzicie u mnie, ale ja mam jakąś inną elytrę. Nie wiem, inni nie mają. Ja mam skina, tylko na krysztalu osoby widzą. <laughs> Witaj.